Okej.
Witam.
Siema, elo. Gdzie jesteście?
A, przy schodach.
To tutaj jestem.
O, drugi raz.
Na dole, elo, elo.
Siema.
Krzychu, gdzie jesteś?
Jestem tu. Tam.
Dobra, jest nas trójka, czy jak?
Ach, chyba ta powinna na trójka.
No, chyba tak.
S C P są dwa i trzech naukowców, chyba reszta to chłopaki. A amunicję trzeba wziąć. Czekaj, sobie gra podgłośnie.
O, jest już on.
O, od razu.
O, o, dobra, dobra, dawać, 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 chodźcie.
Elo.
Witam.
O, siema.
Dzień dobry.
Dobra, współpracujmy, współpracujmy, spokojnie.
Podawać się.
Eee, zostawcie nas, proszę, panowie.
Skuć?
Arol, Arol, proszę.
Ale rozkuwanie równa się rozstrzelanie.
Ej, pies, ty masz tutaj gambit.
Nie, ale ja nic nie zrobię, ja nawet nie mam broni, możesz mnie przeszukać.
Pies, masz gdzieś tam...
Ja już się przeszukałem.
Po, pies, masz tu gambit I pieniądze.
Nie chcę żadnych kurwa monetek ani kart. W dupę sobie to wstać.
Kurwa jebana.
No bo zabiją nas, proszę.
No dobra, panowie, idziemy odeskortować naukowca.
Proszę, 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 proszę.
Złap, złap to.
Wow. Dobra, dawajcie, ewakuujemy się stąd.
Co się dzieje, gdzie jest?
Co się pieni stąd.
Gdzie jestem?
Dawajcie, dawajcie.
Chodźcie, chodźcie.
Idziemy, idziemy.
Ten kto wypierdala
Otwórzcie moim przyjaciołom.
Już każdy poszedł?
zostanie kurwa rozstrzelany.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Do jednej windy, czy... No dobra.
My nic nie robimy, spokojnie. Wow, spokojnie.
Dobra.
Dobra, musimy iść.
Spierdalaj.
Odeskortujemy was do wyjścia.
A gdzie ten naukowiec? O.
Nie będziemy was zabijać, ale pójdziemy do wyjścia.
O nie! Idziemy.
Co to kurwa? Dobra, trudno.
Idziemy, dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Idziesz i kombinuj. Do przodu.
Do przodu.
Krzychu, Krzychu, dawaj.
Do przodu.
Krzychu. Dobra, biegnę już.
Naprzeciwko, dawaj, dawaj.
Za nami!
Pa, poczekajcie na wszystkich, żeby tą windę, o.
Dobrze, dobrze, pójdziemy tu wszyscy.
Był tu kiedy.
Będziemy mieli w sumie roz...
E, możesz zamknąć w sumie, bo...
możemy rozpierdolić S C P ki. Nie, to...
Aha, dokładnie.
E, zamknę to, nie, bo on zara, kurwa, tutaj ktoś ucieknie.
Na spokojnie.
Ja wiem, ktoś skoczy. Dawaj, wchodź, wchodź.
Dawaj, dawaj. Aha.
No, dobra, nie, eksterminacja.
Ale zamknąłeś, zamknąłeś tamto.
Dobra, weź, weź ktoś odprowadź Tupaka i naukowca, ja go zabija.
Dobra, ja mogę, ja mogę odprowadzić.
Albo chcesz, to ty go zabij, no.
Mogę sobie iść do przodu?
Tak, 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 chodź, odeskortujemy.
Kurwa, to żeby na niego nie spadło. Ty jeden człowiek przyleciał.
Spokojnie, już wracam, już wracam, już wracam.
Mogę gadać.
O, możesz gadać. Jesteś kapitanem w ogóle.
O, to super, to mamy, kurwa, macie mnie słuchać, skurwysyny teraz, raz. Jestem waszym kapitanem, wy chuje. Idziemy.
Jakie są S C P-ki, bo w ogóle jeszcze nie spotkaliśmy.
E, Jest ten, Zajhon.
No.
Jest tak, Plaga i Kemmdo jest nieśmiałkiem. I on jest Krystianem.
Aha.
O tak.
W ulepszarce.
O tak.
Aha, i kto, i kto jeszcze został?
I on nie wie, że Ktoś tam, ktoś tam.
Omega jeszcze gdzieś chyba.
Omega jest klasą D, on gdzieś tam chodzi.
Serio?
Nie, stawiliście Omegę. A jest Friendly Fire, panowie?
Jestem. Nie, wyłączony.
Kurde, szkoda.
Jest. A do... Z ciekawości, okej? Albo dobra, nie, nie chcę.
Nie ma, przecież spra sprawdzane było.
Czy, Mógłbym zabić ochroniarza, ciekawe.
Nie, nie możesz, bo nie ma w Friendly Fire.
A, no to dobrze.
Eee, zamknijmy gate'a, zamknijmy gate'a może, kto miał tam kartę?
Zamknijcie, zamknijcie, no.
Gravel, a ty uważaj, bo przesadzasz, nie?
Gdzie wszyscy poszli? Wszystkie
Nie wiem, szukamy Warheada, wiesz?
Ta, ta, ta.
E, jest za nami plaga, plaga jest na daleko.
Gdzie?
A nie, a nie, przepraszam, pomyliłem się.
Nie, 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 dobra.
Ja, spokojnie.
Bo tak z daleka to ciemny byłeś, to myślałem, że ten...
Wszedł, ktoś wszedł tędy, ktoś wszedł.
No, no, no. Co to?
Ej, plaga, plaga, plaga!
Plaga, plaga w entrance zone. Plaga w entrance zone, panowie.
Plaga, plaga będzie nas! Uciekamy,
Na daleko, na daleko z nim bądźcie.
Uciekamy, uciekamy do elevatora B może. Dawaj, dawaj, panowie, uciekamy.
Uciekamy, uciekamy. Warhead tu jest.
Daj, daj. Daj, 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 szybko.
Ma, mamy, jesteśmy w Warheadzie, jesteśmy w Warheadzie jak coś.
Dawać, panowie, pomóżcie.
Przeładujcie broń sobie.
Tak.
Oni będą za nami.
Wjeżdżają tu od razu.
E, przy windzie, przy windzie może bądźcie, żeby ten...
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, szybko.
Plan, plan był dobry.
Akurat cię nie oglądałem, tylko patrzę, co tu się odpierdala.
Ale w, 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 sumie, w, sumie, w sumie nie musiałem wchodzić do środka. Nie pomyślałem, mogłem ten. Dobrze, zamknąłem mu drzwi. Chodźcie tu.
Ty kurwo!
Uciekł do entrance'a.
Aj, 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 ale go wzięło.
To jest...
Ej, co ty chciałeś
A, ale ty spocony śmieciu! Ty spocony śmieciu! Spocony śmieciu.
Tutaj na górze jeszcze jest do...
No, chodź tu, to jest maczuga.
Maczuga jest tutaj, zapraszamy.
Maczuga!
Dawaj go.
A powinien jeszcze ci armor tam.
O, o, o.
O, można, można zjeść, jak ktoś ma loa.
A kto to jest?
Spocenie Zarol.
A.
On to ucieknie, chyba że go weźmiemy na ten.
On drugi idę. On drugą pójdzie.
Ja zombiakami idę.
Dobra. Ta, słyszę go.
Jest tam, jest tam, jest tam. O, ej, no rzucił, co jest?
Zamknął, a nie! O kurde, bombkę rzucił.
Mam go, mam go.
Dawaj go.
Macie go chyba.
My go mamy?
Jest tu, jest tu, jest tu, panowie, jest tu.
Gdzie?
Jest tu, u mnie, u mnie jest. Plecy mu robię.
Ale on jest gdzieś przy wyjściu, czy...
O, jest.
O, jest
M T F wchodzą.
Dobra.
Gdzie jest, gdzie jest, nieśmiałku?
Chodź tu.
Uuu.
Dobra, fistujcie.
I my akurat możemy wyjść teraz na nich.
I papa. Daj, daj shielda, papa. Papa, daj shielda.
Jeszcze jedna osoba.
Ale siekie robicie na zewnątrz, słyszę.
Pa, papa.
Halo?
Gdzie on jest?
Nie wiem, tu go nie było.
Jest, bo dostałem rage'a.
Daj shield.
Tu jest, tu jest... A nie, tu nie. <laughs>
Tam jest, na, na drugiej
Jest, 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 po drugiej stronie widzę go.
Gdzie,
Patrzy się w ziemię, patrzy się w ziemię.
Po drugiej stronie mostu, tu.
On nie wie gdzie idzie, on nie wie gdzie idzie.
A,
Omega to jest.
No, to koniec.
To jest koniec.
Kurde.
No to po prostu koniec, no.
Nie, no nie było szans na tyle tych. O, moja ulubiona rola. Dzień dobry. Dzisiaj was nie zdradzę, okej?
Skibidi, skibidi, skibidi.
Exit przed nami.
O, o.
O, o, jak miło.
O, nie Arol, let's go. O,
Coś przeszło.
Exit już, exit już, panowie, exit już.
Jeden, jeden i kuję. O nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Zdążył ładnie. E, chyba ten S C P już, bo exit był.
A, bo ochroniarze.
A ktoś jest w środku?
Nie no, tam nie znaleźć.
ja.
O, siema.
A to...
O.
Nasłuchujcie.
Tak, tak.
Czy zasłuchiwać? Że ja jestem S C P, to jest... Śmierć.
Jak jest sto sześć, to już mam przewalone, bo ona przez ścianę przechodzi.
sto sześć jest?
O. O.
Siema.
O, piątka.
Już? O piątka?
Dobra, idziemy, idziemy do zbrojowni?
Tak, tak, tak.
Robimy jak ochroniarza spotkamy, spierdalamy czy się poddajemy?
Napierdalamy go.
Nie no, strzelamy, jak będziemy mieli bronię.
Kurwa, napierdalamy chyba.
Czemu we mnie? Co ty...
Nie no, ale Czarne chuje z nich tych ochroniarzy.
Czemu on na mnie w ogóle od razu poszedł?
Nie dali nawet szansy kurwa pogadać.
A was ochroniarze zabiły.
No tak.
sto sześć!
Mówiłem, że sto sześć jest, miałem przeczucie takie. No widzę, że tutaj super się bawią.
Bawimy się.
trzy siedem.
Oni to człowieku, dopiero a w upgraderze są.
Zamykaj, no, fajnie.
Wejdźmy jako rebelia.
Tak, na fajnie. Dobra, wchodź do środka
Chodź do środka.
i wyrzucaj sobie bronię, to chcesz.
Wszystko wywalił do tej ulepszarki.
Tylko że ta... O kurwa, sorry. Nieważne. <laughs> Misklik. Przyzwyczajenie. To ta broń się nazywa bez jajem, dlatego była podwójne jaja. Jako magazynek.
O kurwa, czarny!
Kurwa, czarny!
Co?
No i chuj.
Żyjecie panowie? Halo, halo.
Ledwo.
Jak tam? Co się dzieje?
Idź w cholerę, Krzył.
Mi się akurat włożyli.
Kurde no.
Tylko trzeba... Jakby jak chcesz, to trzeba będzie ogarnąć gdzieś ulepszenie.
Dobra, teraz chyba chaosiaki będą się respić, to jeszcze będzie można się z nimi postrzelać.
Pamiętaj.
Dobra, jakoś.
Z...
Bo ten, <laughs> bo Krzychu nic nie zrobi, bo jest zamknięty. A nie.
No gdzie zamknięty, co ty?
Nie,
Ty, ja myślę, że on jest zamknięty. Ja...
To się bez karty da otworzyć, się okazało.
Kurde. Już myślałem.
Ale jak... Nawet jeżeli byśmy wkroczyli jako rebelia, to mam przewalone, bo oni kampią na zewnątrz na nas. Zobaczcie, od razu by nas rozstrzelali.
Halo, halo.
To jest instant dev u nas. Chociaż nie, bo już poszli.
Oni idą, zjeżdżają, zjeżdżają.
A to git, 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 bo jakby tam stali, to by gorzej było.
No to. O, Z nimi, dobra.
Ej, ej. Halo, halo.
Jaką broń? Kapitan. Jestem.
Panie papitanie, gdzie mamy iść?
Takiego.
Elo, elo.
Strzelanina będzie ostra.
Dobra, e, Omega tu kampi jak coś.
Krzychu jest prawie na hita, bo on mało ma.
A bo chodźcie, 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 chodźcie. Zamknąłem typa, zamknąłem dziewięć dziewięć kurwa tutaj.
Aha, beka z siebie psie.
Jak coś Krzychu... E,
Najpierw...
Nie, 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 nie.
Krzycha najpierw zabijmy.
Nie wierzę w to.
Ewakuacja. To odpalamy głowicę, co?
Pies, idzie pies.
O kurde.
To jest czajnik, będzie kampił jak ktoś, uwaga.
E, kto nas zesłał na dół?
Kurwa. No na górze.
Haha, zabiłem go.
Dobra.
Chodźcie, bo tu jest fajny na dole.
Zabiłem psa, zabiłem psa, bo jestem królem.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Chodźcie. Chodźcie.
To na czarny jest.
Musimy się... On ma mało życia, on nas nie zabije wszystkich, ziomy.
Może tepnąć się.
Dobra, idziemy.
No właśnie.